To był dzień dalekich lotów i nie tylko w Królewskim Rajdzie Skandynawii. Jos Verstappen prowadził w Master ERC aż do momentu rolowania na ostatnim OS-ie. Frank Tore Larsen był za to goniony przez Johna Armstronga po tym, jak ten zatrzymał się, by zmienić koło. Mats Ostberg natomiast nie mógł uwierzyć w to, że przebił oponę, co de facto pozbawia go szans na podium. Nawet dalekie loty na Collins Crest go nie pocieszały. Zwycięzcy poprzedniej rundy Mistrzostw Europy Roope Korhonen i Anssi Viinikka awansowali rzutem na taśmę na trzecie miejsce. Finowie skorzystali, że zaczęło intensywnie padać po ich przejeździe. Najlepsi spośród gospodarzy są obecnie Isak Reiersen wraz ze Stefanem Gustafssonem. Do liderów tracą jednak nieco ponad 5 sekund. W najlepszych nastrojach będą szli spać Eyvind Brynildsen oraz Jorn Listerud. Liderzy klasyfikacji generalnej Mistrzostw Norwegii wygrali w piątek, co ciekawe, tylko jeden odcinek specjalny. Najlepiej z Polaków radzą sobie liderzy Mistrzostw Europy Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Kierowca Orlen Team przez praktycznie cały dzień mówił, że może jechać szybciej, tylko potrzeba mu więcej pewności za kółkiem. Piątek kończy na szóstej lokacie. Jakub Matulka, pilotowany przez Damiana Sytego, debiutuje w Skandynawii. Głównym celem jest przede wszystkim nauka, a na razie daje to 11. miejsce. Polski pojedynek o prowadzenie mamy w ERC3. Obecnie górą są Tymek Abramowski wraz z Jakubem Wróblem. Ich przewaga jest jednak daleka od bycia bezpieczną. 7,6 sekundy za nimi są Adrian Rzeźnik oraz Kamil Kozdroń. Blisko Polaków są także Tristan Charpentier oraz Ville Vatanen, co zapowiada ciekawą sobotę. Jeden z najładniejszych skoków dnia oddali Hubert Kowalczyk z Jarosławem Hryniukiem. Na szybkich skandynawskich szutrach nie czują się jednak najlepiej, co daje piąte miejsce na ten moment. W trybie dojazdowym dzień kończyli Igor Widłak i Daniel Dymurski. Liderzy klasyfikacji generalnej ERC3 mieli problemy z amortyzatorem, a zajmują szóstą lokatę. Naukę w Mistrzostwach Europy kontynuują Błażej Gazda oraz Michał Jurgała. Przypada im ósma pozycja wśród załóg ERC3.
Swoim tempem, choć nie bez przygód, rywalizację kontynuują Dariusz Biedrzyński i Rafał Fiołek, mający czwarte miejsce w Master ERC.